Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się jednym z najbardziej popularnych rodzajów fast foodu. Jakbyście mieli odpowiedzieć na pytanie, kiedy narodził się kebab, to co byście powiedzieli? Lata 90., może nawet 60. No cóż, było to trochę dawniej, bo pierwsze źródła o kebabie wspominają już w czasach starożytnych. Był to jednak zupełnie inny kebab niż ten, który obecnie znamy. W pierwotnej formie był on szaszłykiem z kawałków mięsa pieczonego narożnie i to właśnie to danie istnieje dziś pod nazwą kebab w krajach arabskich oraz Turcji. W Polsce natomiast danie to mocno odjechało od oryginału. Na cienkim, na grubym, na talerzu, w kubełku albo jeszcze bardziej regionalnie w szczecińskiej frytobule. Nieważne jak go spożywasz, ważne, że jest szybki, tani i smaczny. Kwestia wynalazcy jego obecnej formy jest sporna. Z jednej strony mamy legendarne berlińskie kebaby z lat 70., z drugiej strony Brytyjczycy twierdzą, że u nich kebab znany był już dekadę wcześniej. Jeśli chodzi o Polskę, to pierwszy lokal z kebabem powstał najpewniej w 1973 roku na Sopockim Monciaku, za sprawą pewnego emigranta z Iraku. Jednak z racji na moją specjalizację, którą jest dietetyka, nie będę skupiać się na jego historii, ale wpływie na ludzki organizm. Czy ten fast food uznawany przez wielu za zdrowszy od McDonalda faktycznie takim jest? Czy w kebabie faktycznie jest mięso? Czy może on zastąpić pełnowartościowy posiłek? Na to i inne pytania odpowiem Wam w tym materiale. A oto przedstawiam Wam składniki potrawy będącej bohaterem dzisiejszego odcinka. Pita lub lawasz, mięso, kapusta, sałata lub kapusta pekińska, warzywa, ogórek kiszony, pomidor, cebulka czerwona, sos łagodny lub ostry. Pita. Jest to płaski, cienki chlebek składający się z wody, mąki i drożdży. A oto przykładowe składy chlebków pita. Na pierwszym miejscu mamy oczyszczoną mąkę pszenną, na drugim wodę, trochę cukru, drożdży i soli. Jeśli głównym składnikiem jest biała mąka, pozbawiona w procesie rafinacji wielu cennych składników odżywczych i mineralnych, produkt ten nie będzie dla naszego organizmu szczególnie wartościowy. Brakuje w nim błonnika, magnezu, cynku oraz witamin z grupy B, które można znaleźć w produktach z mąki pełnoziarnistej. O szkodliwości częstego spożywania białej mąki szczegółowo mówiłam już w innych moich filmikach, więc polecam je później zobaczyć. Lawasz. Jest to chlebek wywodzący się z Armenii, tradycyjnie przygotowuje się go z mąki pszennej, wody i soli oraz zakwasu lub drożdży. Co ciekawe, lawasz pełni tam funkcję obrzędową podczas wesel. Nakładany jest na ramiona panny młodej i pana młodego w celu zapewnienia pomyślności i płodności. Wartości odżywcze ma natomiast bardzo podobne do pity. Mięso. Tradycyjnie mięso używane do przyrządzenia kebaba to baranina i jagnięcina, w Polsce jednak zamieniono ją na mięso wołowe z dodatkiem baraniny lub indyka. Najprawdopodobniej wynika to ze względów finansowych oraz innych preferencji smakowych. Inną opcją jest też mięso z kurczaka. Tradycyjnie przed opiekaniem mięso na kebaba należy zamarynować z dodatkiem przypraw. Wśród najważniejszych przypraw znajdziemy kumin, kardamon, kolendrę, sumak oraz paprykę. Natomiast tłuszcz, którego ilość w mięsie kebabowym jest dosyć duża, spełnia tam bardzo ważną funkcję. Jest nośnikiem smaku i aromatu. Podczas opiekania prawdziwego kebaba na bazie jagnięciny lub baraniny Wycieka z niego nadmiar tłuszczu. Niestety, prawdopodobnie większość z Was zdążyła się przekonać na własnej skórze, że polski kebab czasem potrafi być daleki od ideału. Znalezienie kebaba, gdzie mięso przygotowywane jest według tradycyjnej receptury, nie jest łatwe, gdyż bardzo wiele lokali, zwłaszcza tych tanich, zamawia mięso z hurtowni kebabów. Składy owego mięsa mogą Was naprawdę negatywnie zaskoczyć. Dla przykładu przeczytam Wam jeden z nich. Składniki: mięso wołowe 80%, bułka tarta, w tym mąka pszenna, drożdże, woda, mięso oddzielone mechanicznie z kurczaka 2%, sól, białko sojowe, mąka kukurydziana, barwnik E150A, przyprawy i zioła, dekstroza, aromaty, stabilizatory E450 oraz E451, regulator kwasowości E262, E331, skrobia modyfikowana, substancja wypełniająca, syrop glukozowy w proszku, substancja zagęszczająca E412, emulgator E471, E474, glukoza oraz laktoza. Jeśli ktoś nie wie, co to mięso oddzielone mechanicznie z kurczaka, to są to zmielone grzbiety, skrzydła oraz szyje. Czy wy też byliście zmęczeni długością tego składu? Jak możecie zauważyć, w tym kebabie wołowym samej wołowiny jest tylko 80%. Reszta to wypełniacze, substancje maskujące fakt, że produkt nie jest zrobiony w 100% z mięsa oraz substancje zapobiegające rozpadaniu się tej konstrukcji. Kolejny kebab wołowy zawiera niestety jeszcze mniej mięsa, bo tylko 76%. Aby was nie zanudzić, podaruję sobie czytanie tego składu. Ale zaraz, myślicie, że już gorzej być nie może. Niestety znalazłam również etykietę kebaba, który zawiera w sumie tylko 64% mięsa. W takim razie na pewno będzie bardzo smaczny. Jeśli chodzi o kebaba drobiowego, etykieta, którą znalazłam, niestety jest mało wyraźna, co być może jest celowym zabiegiem, bo chyba nie ma się czym chwalić. Producenci mięsa do kebaba bardzo rzadko umieszczają składy swoich produktów w swoich sklepach internetowych, więc napisałam do 6 z nich maila z prośbą o składy wyrobów mięsnych. Jak możecie się domyślić, na żadnego maila nie dostałam odpowiedzi. O, w tym składzie natomiast jest 90% mięsa, czyli już całkiem nieźle. Jak widać, jakość mięsa może być naprawdę bardzo różna. Wszystko zależy od tego, jakie mięso zamawia lokal serwujący kebab. Jedno jest pewne, jest to produkt przetworzony, a to niestety nie pozwala mu kwalifikować się jako produkt zdrowy. Jeżeli chcemy zjeść kebaba z prawdziwym mięsem, będziemy musieli zapłacić za niego dużo więcej niż kilkanaście złotych. Kapusta biała i czerwona to bardzo wartościowe warzywa obfitujące w witaminę C oraz liczne przeciwutleniacze. Kapusta zawiera glukozynolany, które po rozpadzie zmieniają się w związki o silnym działaniu przeciwnowotworowym. Dodatkowo jest dobrym źródłem kwasu foliowego. Regularne spożywanie kapusty zmniejsza ryzyko powstawania m.in. nowotworów piersi oraz jelita grubego, zapobiega przedwczesnemu starzeniu się organizmu oraz wspomaga prawidłowe funkcjonowanie układu krwionośnego, stawów, skóry oraz dziąseł. Niestety nie oznacza to, że częste spożywanie kebaba zawierającego surówkę z kapusty działa prozdrowotnie. Witamina C jest mało odporna na działanie wysokiej temperatury i tlenu, więc gdy kapusta leży sobie na wystawce niczym nie przykryta, blisko gorącego mięsa, będzie traciła duże ilości tej witaminy.
Im dłużej taka kapusta leży sobie i czeka na klienta, tym większe będą straty. To samo tyczy się kapusty pekińskiej, w której początkowa ilość witaminy C i tak była już niższa niż kapusty białej i czerwonej. Oprócz kapusty w kebabie można znaleźć warzywa takie jak pomidor, czyli warzywo obfitujące w likopen o działaniu przeciwnowotworowym i przeciwutleniającym. Wpływa na prawidłowe funkcjonowanie oczu oraz układu krwionośnego. Co ciekawe, więcej likopenu znajduje się w przetworach pomidorowych, np. Keczupie i przycierach, niż w samych pomidorach. Ogórki kiszone to bogate źródło witaminy C i K, dodatkowo korzystnie wpływają na pracę jelit dzięki zawartości kwasu mlekowego, który tworzy środowisko dla dobroczynnych bakterii mieszkających w naszych jelitach. Cebula czerwona jest również dobrym źródłem witaminy C oraz przeciwutleniaczy. Sosy. Na rynku jest wiele firm produkujących sosy do kebaba oraz bazy do nich. Wiele lokali przyrządza również takie sosy na miejscu. To, czy sos do kebaba będzie miał dobry skład, czy też nie, zależy od lokalu, w którym kupujemy owe danie. Oczywiście najlepszą opcją będzie sos domowy na bazie jogurtu lub sos ostry na bazie papryczek chili. Jeśli jednak sos kupowany jest w hurtowni, najczęściej będzie składał się z rafinowanego oleju, przypraw oraz różnych konserwantów i substancji dodatkowych. Skład przykładowego gotowego sosu zawiera aż 23 pozycje. To sprawia, że sosy te raczej nie będą zaliczały się do zdrowych, a dodatkowo będą bardzo wysokokaloryczne. A teraz przejdźmy do kolejnej części naszego filmu. Wartości odżywcze kebaba. Jeśli oglądacie ten film, pewnie jesteście ciekawi m.in. tego, ile kalorii ma kebab. Wartości odżywcze kebaba będą zależeć przede wszystkim od jego rozmiaru, rodzaju mięsa oraz sosu. Niestety w tym filmie nie będę omawiać wartości odżywczych największego kebaba w Polsce, który by the way można obecnie kupić w śląskim mieście Radzionków, gdyż raczej nie jest to typowa porcja dla jednej osoby. Przykładowe tabele wartości odżywczych znalazłam na stronie kebabów Zahir oraz Amrit. Jak możecie zauważyć, kaloryczność kebaba z kurczakiem jest niższa niż tego z baraniną. Mały kebab z kurczakiem i sosem łagodnym to 716 kalorii, z czego uwaga, prawie połowa pochodzi z sosu. Domyślam się więc, że sos nie składa się z jogurtu tak jak w oryginalnej recepturze, ale głównie z oleju. Czyli zjedzenie dwóch kebabów bez sosu dostarczy nam tyle samo kalorii, co jeden kebab z sosem, co jest trochę bez sensu. To samo tyczy się sosu czosnkowego. Kebab mały z kurczakiem i sosem ostrym będzie miał tych kalorii już tylko 433, czyli prawie 300 kalorii mniej. Jeśli chodzi o kebaba z baraniną, to jego łagodna wersja dostarczy nam prawie 771 kalorii, a wersja ostra prawie 300 kalorii mniej. Jeśli więc ktoś jest na tak zwanej redukcji, to poleciłabym mu raczej wybranie sosu ostrego. Przejdźmy teraz do jednego z największych kepsów, jakie można spotkać w polskich lokalach. Zahirowe Super Mega Rollo. Jeśli ktoś jest w stanie zjeść takiego całego, to niech ma świadomość, że taki keps z baraniną i sosem łagodnym ma wartość energetyczną 2471 kilokalorii, czyli tyle co 3,5 dużej paczki chipsów, kilogram chleba, 5 kg jabłek lub 5 hot dogów z Żabki. Zerknijmy więc teraz, jak wygląda kwestia kaloryczności małego kebaba w Amricie. To, co rzuciło mi się w oczy, to brak rozróżnienia wartości energetycznej kebaba w zależności od sosu, więc niestety nie dowiemy się, którego sosu tyczą się podane wartości. Dlatego porównywanie Amrita do Zahira nie ma w tej kwestii zbyt wiele sensu. Z tabeli możemy się dowiedzieć natomiast, że sos czosnkowy ma około 400 kilokalorii w 100 gramach, a ostry około 120, czyli podobnie jak w Zehirze, sos łagodny składa się głównie z oleju, a nie z jogurtu. Niestety w kebabie mięsnym zawartość błonnika jest dosyć niska, ale w wersji z falafelem jest natomiast zaskakująco wysoka, bo to aż 18 gramów. Pozytywnych rzeczy można się dowiedzieć, że kebab jest dobrym źródłem potasu, czyli pierwiastka, który odpowiada za prawidłowe przesyłanie impulsów nerwowych oraz przeciwdziała nadciśnieniu. Niestety muszę również wspomnieć o tym, że ilość sodu w kebabie również jest bardzo duża, dlatego korzystne działanie potasu będzie w większości zniesione. Dodatkowo kebab z falafelem jest dobrym źródłem magnezu, bo pokrywa aż 30% dziennego zapotrzebowania dla mężczyzn na magnez i aż 40% dla kobiet, a przy okazji jest całkiem niezłym źródłem witaminy C. Natomiast kebab wołowy pokrywa nasze dzienne zapotrzebowanie na witaminę B12 oraz aż 3/4 dziennego zapotrzebowania mężczyzn na ten składnik, przez co zapobiega rozwojowi anemii. Oprócz tego można zauważyć, że kebab jest bardzo bogatym źródłem białka, gdyż wersja z mięsem zawiera go aż około 50 gramów w jednej porcji. Jeśli chodzi o light wersję kebaba, to pod względem wartości odżywczych praktycznie nie różni się od standardowego, więc nie widzę sensu w spożywaniu wersji light zamiast wersji standard. Wady i zalety. Przejdźmy więc do przedostatniej części tego materiału, czyli wad i zalet kebaba oraz odpowiedzi na najważniejsze pytanie: czy kebab jest szkodliwy? Zacznijmy od wad. Po pierwsze, kebab jest źródłem oczyszczonej mąki, czyli takiej, której regularne spożywanie przyczynia się do wystąpienia szeregu chorób metabolicznych, np. cukrzycy oraz miażdżycy, nadciśnienia i wielu innych, a dodatkowo sprzyja powstawaniu nadwagi i otyłości. Po drugie, mięso na kebaba może być potencjalnym źródłem benzoapirenu, czyli związku o udowodnionym działaniu rakotwórczym, który powstaje np. podczas grillowania mięsa na otwartym ogniu. Obecność tego związku zależy głównie od sposobu i czasu pieczenia, rodzaju wykorzystanego paliwa, odległości od źródła ciepła, dodatków oraz ilości tłuszczu w mięsie. Tak więc nie w każdym kebabie będzie on obecny, ale w bardziej gównianych kebabowniach, gdzie to samo mięso obraca się przez parę dni, jego obecność jest bardzo prawdopodobna. Czyli w skrócie, regularne spożywanie kebaba, który jest źródłem benzoapirenu, może sprzyjać rozwojowi nowotworów. Po trzecie, kiepskiej jakości wysoko przetworzone mięso na kebaba również sprzyja powstawaniu chorób metabolicznych, chorób serca, miażdżycy oraz nowotworom. Po czwarte, warzywa do kebaba, które leżą cały dzień na wystawce, narażone są na działanie tlenu i wysokiej temperatury, są więc kiepskim źródłem witamin, gdyż większość z nich po prostu utraciły podczas długiego oczekiwania na klienta. Po piąte, kebab mięsny, który zawiera jednocześnie mały dodatek warzyw, jest kiepskim źródłem błonnika, który jest nam bardzo potrzebny. Jest pożywką dla dobroczynnych bakterii zamieszkujących nasze jelito, zmniejsza ryzyko chorób metabolicznych, serca, nadwagi i nowotworów, a dodatkowo zapobiega zaparciom. Jakie są natomiast zalety kebaba? Po pierwsze, mięso będące składnikiem kebaba jest dobrym źródłem witaminy B12 i żelaza, dzięki czemu nasze krwinki czerwone będą produkowane w odpowiedniej ilości i w odpowiednim rozmiarze. Dodatkowo mięso jest dobrym źródłem witamin z grupy B, takich jak tiamina czy ryboflawina. Po drugie, jeśli warzywa będące w kebabie są świeże i obecne w dużej ilości, będą dostarczały nam witaminy C, błonnika, antyoksydantów oraz potasu. Dzięki temu przeciwdziałają one powstawaniu cukrzycy i innych wcześniej wymienionych chorób.
Szczególnie korzystna jest kapusta ze względu na wysoką zawartość substancji o działaniu przeciwnowotworowym. Jest posiłkiem dosyć korzystnym cenowo i sycącym w porównaniu do posiłków serwowanych w innych fast foodach typu Mac czy Burger King. Odpowiadając na główne pytanie nurtujące Was od początku filmu, odpowiedź brzmi: to zależy. A zależy przede wszystkim od tego, gdzie owego kebaba kupimy, czy będzie zawierał dużo warzyw czy nie, czy będą one świeże czy nie, czy mięso będzie się składało z minimum 90% mięsa czy też nie i czy sos łagodny będzie się składał z dobrej jakości jogurtu, czy z taniego rafinowanego oleju. Jeżeli kupimy sobie kebaba w jakimś tanim przydworcowym lokalu, gdzie mięso jest gównianej jakości, warzyw nie ma prawie wcale lub są już zwiędnięte i niedobre, a sos jest zamawiany z hurtowni zamiast przygotowywany na miejscu, to taki kebab z pewnością będzie szkodliwy, a jego wartości odżywcze wcale nie będą znacząco różniły się od burgerów z Maka. Tak więc, jaki rodzaj kebaba jest najzdrowszy? Taki, który zrobimy sobie sami w domu z prawdziwym, nieprzetworzonym mięsem, dużą ilością świeżych warzyw, takich jak kapusta, ogórek kiszony, pomidor czy czerwona cebulka. Wbrew pozorom jest to bardzo prosta potrawa, którą można przyrządzić w domu. Jeśli nie macie w okolicy sklepu, w którym sprzedają pitę, można zamiast niej użyć na przykład pełnoziarnistej tortilli dostępnej w większości sklepów. Mięso wystarczy zamarynować wieczorem i zostawić w lodówce na noc, a następnego dnia wystarczy je zgrillować krótko, na przykład na patelni. Do tego można przygotować pyszny sos jogurtowy ze świeżym czosnkiem, oliwą, sokiem z cytryny oraz koperkiem. Taka wersja kebaba z pewnością nie będzie szkodliwa, a dostarczy naszemu organizmowi wielu cennych składników odżywczych, witamin, błonnika, antyoksydantów oraz składników mineralnych, a przede wszystkim może być traktowana jako pełnowartościowy posiłek. Jeśli ktoś nie ma czasu na stanie przy garach, a chciałby zjeść dobrego kebaba, może oczywiście udać się do restauracji tureckiej czy arabskiej. Jednak trzeba mieć na uwadze, że koszt takiego kebaba raczej będzie oscylował w okolicy 30 zł. Jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli ktoś chciałby zasięgnąć porady dietetycznej i dostać indywidualne zalecenia żywieniowe nie za miliony monet lub ma jakieś pytania z zakresu dietetyki, zapraszam do kontaktu mailowego na koperekdietetyk@gmail.com. Trzymajcie się, cześć!